I jak widzicie, jesteśmy dalej na tej stronie, na której pokazywałam Wam ustawienia układu strony, a to dlatego, że chcę Wam pokazać, w jaki sposób nawigować elementami poszczególnymi, żeby móc się dobrze poruszać po stronie i żeby nam ta edycja strony szła w miarę sprawnie. Tutaj przeszliśmy sobie do tej strony, dlatego że ona ma już jakąś tam treść, więc sobie po prostu tutaj szybko przelecimy odnośnie tego, jak wygląda układ strony, jak się dzielą te strony i w jaki sposób się przemieszczać, żeby to wszystko szło szybko i sprawnie. Zacznijmy od początku. Elementor jest tak zwanym page builderem. Page buildery to są jakby takie albo wtyczki, albo motywy, które opierają się na tym, że przeciągamy i upuszczamy sobie poszczególne elementy w konkretnych miejscach i sobie je ustawiamy. Czyli to jest takie budowanie strony z klocków. I każdy taki page builder jest skonstruowany jakby w ten sam sposób. Czyli on składa się z bloków takich, a właściwie to nawet nie są z takich, powiedzmy, wierszy i jakby te wiersze możemy sobie podzielić na poszczególne kolumny i te kolumny, jakby poszczególne te elementy w tych kolumnach to są takie jakby komórki tabeli, czyli możemy sobie na przykład mamy po prostu tabelę, w którą wrzucamy sobie po prostu wiersze, które są podzielone w różny sposób i jakby każda komórka tej tabeli to jest jakiś tam jeden konkretny element. I każdy element w tym page builderze możemy edytować. Czyli na przykład jak chcę sobie edytować cały wiersz, czyli tą sekcję, to sobie klikam na te kropeczki i tutaj sobie mogę edytować tą sekcję. Jeżeli chcę sobie edytować kolumnę, to tutaj mam taką ikonkę jakby książeczki. Jak sobie na nią kliknę, to mogę sobie zmieniać tą kolumnę, zmieniać jej tło i inne takie, ale o tym będziemy rozmawiać w dalszej części jakby kursu. Potem możemy sobie edytować te poszczególne komórki, czyli też ustawiać dla nich tło, inne takie rzeczy. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jeżeli chcecie osiągnąć jakiś określony efekt na swojej stronie, to musicie wiedzieć, w jaki sposób ona jest jakby podzielona, żeby osiągnąć taki efekt, jaki chcecie. Bo na przykład raz mi się zdarzyło, jedna moja klientka chciała mieć jakby, powiedzmy na przykład tak jak w tej sekcji, chciała mieć tło tutaj na pół tej strony i tutaj miała wrzucone kilka tych poszczególnych elementów i ona zmieniała to tło na tych poszczególnych elementach. Tam się między tymi elementami robiło przerwy, nie wyglądało to dobrze, a ona chciała mieć jakby cały taki jeden fragment wrzucony. I dopiero jak jej powiedziałam, że da się to zmienić tutaj w kolumnie, to ona wtedy sobie dopiero to w kolumnie to tło edytowała i wtedy jakby można sobie wrzucić tło na całą kolumnę. To samo tutaj. Ja tutaj też nie ustawiałam tła dla poszczególnych elementów, tylko ustawiłam dla całego bloku. I na przykład jeżeli chcecie mieć stronę, która wygląda jak kartka papieru i tu na przykład, żeby było odsłonięte i jakiś, żeby tu był po prostu cień, no to też musicie to stworzyć jakby w jednym konkretnym bloku i sobie ustawić jakby ten cień dla całego bloku, ustawić odpowiednio marginesy i tak dalej. Więc jest to dosyć istotne, żeby wiedzieć, gdzie i co edytować. To jest pierwsza rzecz. Druga jest taka, że ustalcie sobie same ze sobą, w jakim miejscu ustawiacie konkretne rzeczy. Na przykład takie rzeczy jak elementy dla całego bloku, przepraszam, takie rzeczy jak odstępy dla całego bloku ja ustawiam w bloku, czyli zawsze idę od najwyższego. Jeżeli da się coś ustawić edytując całą sekcję, to edytuję całą sekcję. Jeżeli nie da się tego zrobić edytując całą sekcję, no to robię to przez edycję kolumny. A dopiero w tych komórkach zostawiam takie ostatnie rzeczy, jak na przykład właśnie wielkość fontów i inne takie rzeczy, które są jakby istotne dla poszczególnych tych konkretnych elementów, a nie jakby dla całej kolumny na przykład albo dla całego bloku. Znaczy mi to ułatwia pracę, bo później jak edytuję albo pracuję na kopii danej strony, to po prostu wiem, gdzie co mam wrzucone. Więc to są takie rzeczy przyspieszające pracę. Następna rzecz, o której musicie wiedzieć, to kopiowanie, duplikowanie i przenoszenie elementów. To bardzo ułatwia pracę, bo na przykład jak ja mam, o na przykład widzicie tu, ustawiłam sobie dla tego konkretnego elementu ikonkę, jaki ma mieć kolor, jaka ma być wielkość tej czcionki tego tytułu, jaka ma być wielkość czcionki tutaj, jakie mają być kolory i tak dalej. Mogłabym dodać potem następną notatkę tutaj i znowu ustawiać to od zera, ale po co? Lepiej jest ten element zduplikować i przenieść, bo mam już to wszystko ustawione. I to najbardziej przyspiesza, to jest jedna z dwóch rzeczy, które najbardziej przyspieszają pracę nad stroną, czyli ustawiamy sobie efekt końcowy dla jednego elementu, a następnie go duplikujemy, przenosimy i zmieniamy tylko treści, ewentualnie edytujemy kolory. Jak to się robi? No tutaj bardzo ważny jest prawy przycisk myszy, czyli klikamy sobie edytuj i tutaj jak widzicie mam opcję duplikuj, kopiuj, wklej. Mogę też wkleić style i <laughs> resetować style. I zaczniemy sobie od opcji duplikuj, czyli duplikuj.
to jest po prostu stworzenie automatycznej kopii, czyli klikam duplikuj i mam jakby drugi raz ten sam element. I teraz jeżeli chcę go przenieść na przykład tu, to mogę sobie kliknąć lewym przyciskiem myszy na ten ołóweczek i przenieść po prostu, jakby przeciągnąć go w tutaj i on mi tutaj wskakuje. Czyli mogę sobie w ten sposób to zrobić. Teraz jak kliknę prawym, to mogę ten element usunąć, jeżeli nie chcę, żeby on tutaj był. Kolejną rzeczą, którą mogę zrobić, to mogę skopiować ten element, zjechać sobie na sam dół strony, powiedzmy, i sobie wkleić ten element tutaj. I w ten sposób, na przykład jeżeli chcę wykorzystać element, który mam na samej górze strony, ona jest mega długa, i sobie ją po prostu chcę, żeby on był też na samym końcu, to zamiast ciągnąć to przez całą stronę, to po prostu sobie tutaj skopiować, a tutaj sobie wkleić. Ja sobie znowu ten element usunę. Ok, i kolejną rzeczą, którą możemy zrobić, to jest na przykład resetowanie styli, czyli ja sobie tutaj zresetuję, czyli jakby wróci mi do ustawień domyślnych. Jak widzicie, tutaj po prostu wyrównało mi się to do lewej, zrobiło się niebieskie, czyli wróciło do automatycznych ustawień Elementora, bo na tej stronie takie właśnie mam. Jeżeli chcę skopiować style z jednego miejsca w drugie, to mogę sobie na przykład tutaj zrobić kopiuj i tutaj przejadę, znowu wciskam ołóweczek i klikam wklej style. I to też fajnie przyspiesza pracę i jak komu wygodniej. Ja na przykład jestem zwolennikiem duplikowania elementów, wklejania je w inne miejsce. Niektórzy wolą kopiować i wklejać style. Dużo też zależy od tego, jaki efekt konkretnie chcecie osiągnąć, bo jeżeli na przykład macie wideo, no to faktycznie łatwiej jest po prostu to wideo duplikować i duplikować i wrzucić z jednego miejsca na drugie kopię, niż przeciągać po prostu z tych elementów Elementora. A jeżeli na przykład takie rzeczy jak fonty i kolory i tak dalej, no to być może łatwiej poprzez kopiowanie stylów. Tak jak mówię, jak komu wygodnie. I ostatnią fajną rzeczą, którą ma Elementor, jest nawigator. To jest na przykład coś, czego w Divi do tej pory mi brakowało, czyli klikam tu prawym przyciskiem myszy i włączam nawigator i wyskakuje mi takie okienko, w którym mam jakby wszystkie elementy całej strony wrzucone w takie okienko i opisane tylko. Na przykład załóżmy, że ja bym chciała, żeby ten nagłówek znalazł się tutaj. To zamiast go po prostu przeciągać tak, wiecie, tym ołówkiem, to mogę sobie otworzyć, bo to mam w drugiej sekcji i w drugiej kolumnie i ten nagłówek przeciągnąć sobie tutaj i on mi wskoczył tutaj, widzicie? Także to znacznie ułatwia pracę. Oczywiście nie na takiej krótkiej stronie jak ta, ale na takich bardziej rozbudowanych stronach, bo tworzyłam landing page, których no, tworzenie trwa 6 godzin, a A przeczytanie takiego landing page'a, no to trwa chyba z 10 minut przynajmniej, no to przy takich długich stronach naprawdę ten nawigator bardzo się przydaje. Nawigator albo kopiowanie elementów, to zależy też, czy właśnie chcecie, żeby je kopiować, czy chcecie po prostu coś gdzieś przenieść. Także takie przyspieszające rzeczy bardzo się przydają.